Babcia Kornelia w wieku osiemdziesięciu lat była jeszcze dość aktywną starszą panią. Mieszkała sama w małym domku na obrzeżach obozu pracy. Miała kwiaty na podwórku, koronkowe firanki w oknach. Wszędzie było pięknie i schludnie. Niektórzy młodzi ludzie nigdy nie mają tak czystego i zadbanego domu. Ale u babci Kornelii zawsze tak jest. Rano budzą się sąsiedzi, a babcia Kornelia już podlewa grządki w ogródku warzywnym. Kiedy wieczorem kładą się spać, słyszą, jak babcia Kornelia szoruje miotłą podwórko. Sprząta i tak już idealny podjazd. Była miłą starszą panią, niewredną. Wszystkie dzieci we wsi bardzo ją kochały. Czasami bawiły się w pobliżu, a babcia Kornelia wychodziła na ulicę. Siadała na ławce i patrzyła na hałasujące dzieci. A inna krzyczała na dzieci. Dlaczego krzyczycie? Zakłócacie ludziom odpoczynek. Ale babcia Kornelia tylko się uśmiecha, a potem woła dzieci, daje im cukierki albo przynosi z domu gorące placki. I dzieci są szczęśliwe, i starsza pani jest szczęśliwa. Tak jest dobrze dla wszystkich. Dorośli również szanowali babcię Kornelię, zarówno za jej niemiły charakter, jak i za przeszłość. W końcu znała prawie połowę mieszkańców od dzieciństwa. Babcia Kornelia całe życie pracowała w przedszkolu, jako niania. Tak troskliwych i życzliwych niań nigdy nie było więcej. Dzieci biegły do przedszkola tylko po to, by spotkać ciocię Kornelię. Bawiła się z nimi i w razie potrzeby wycierała im nosy. Nauczycielki zawsze były spokojne, gdy Kornelia opiekowała się grupą, ale los Kornelii nie był łatwy. Dorastała jako sierota. Jej rodzice zginęli na wojnie. Nie otrzymała dobrego wykształcenia. Dostała więc pracę jako niania w przedszkolu. Swojego męża poznała w wieku dwudziestu lat. Gerard nosił ją na rękach, bardzo się kochali. A potem Gerard umarł. Został porażony prądem w fabryce elektrod. Właśnie instalowali nowy sprzęt, coś, co przeoczyli eksperci. Kornelia była wtedy w szóstym miesiącu ciąży. Płakała po Gerardzie. Potem urodziła się jej córka i całą swoją miłość poświęciła jedynej córce Klarze. Nigdy więcej nie wyszła za mąż, choć miała wielu zalotników. Kornelia zmiotła ich wszystkich, a potem wszyscy zalotnicy zniknęli. Jej córka dorosła, uczyła się na nauczycielkę, dostała pracę w stolicy i tam wyszła za mąż. Kornelia została sama. Minęła dekada, potem kolejna, a tam niepostrzeżenie wszyscy zaczęli nazywać babcię Kornelią. Ale staruszka nie zniechęcała się, cieszyła się każdym dniem, ceniła to życie, bo wiedziała z pierwszej ręki, jak kruche ono bywa. Jej córka i jej rodzina odwiedzali mamę raz w roku. Ostatnio wszyscy do niej dzwonili. Mama, Tatiana przekonywała staruszkę.
Dlaczego tu siedzisz? Dom jest stary. Co z tego, że w domu jest woda, kanalizacja, centralne ogrzewanie? Samotna tu jesteś. A jakie tu lekarstwa, nie daj Boże, jakiś atak się zdarzy, karetki nie wezwiesz, a i tak nie można żyć na dwa fronty. Babcia Kornelia pomachała mi. Nigdzie nie idę z twoim tatą Gerardem. Połóż mnie obok niego. Zwariowałeś? Będziesz żył do późnej starości albo i dłużej. Masz wnuka żonatego. Niedługo będziesz miał prawnuka. Prawnuk to dobrze, uśmiechnęła się babcia Kornelia. Ale nawet nie ruszyła się z domu. Tatiana odeszła z niczym. Potem nastąpiła katastrofa. Nowy wirus zaatakował ludzi. Chorowali, umierali, strasznie. Babcia Kornelia gdzieś się zaraziła. Zabrali staruszkę do szpitala w sąsiedniej dzielnicy. I tam babcia Kornelia w pełni poczuła, jak obojętni mogą być ludzie. I to przerażające, gdy są to medycy. Czasami nie można było dostać kubka wody, nie mówiąc już o lekarstwach. Nie, wszystkich traktowali tak samo. Niektórzy wyzdrowieli, inni poszli do grobu. Co można było zrobić? Sami lekarze nie wiedzieli jeszcze, jak to leczyć. Mimo to babci Kornelii udało się wyzdrowieć. Ale nie była z tego powodu zbyt szczęśliwa. Po powrocie do szpitala dostała udaru. Czy to z powodu choroby, czy z obojętności. Trochę ją opatrzyli i odesłali do szpitala rejonowego w stanie leżącym. Zrobili co powinni, ale staruszka nie mogła wstać. Ledwo mówiła. Dokąd miałaby pójść? Zabraliby ją krewni, ale nie są daleko. Szpital ma swoje własne zasady. Jeśli przebywasz w szpitalu przez odpowiedni czas, musisz opuścić swoje łóżko. A lekarz prowadzący martwił się, że babcia Kornelia może dostać odleżyn. Wtedy personel zostałby oskrobany do kości. Córka wiedziała, że mama jest w takim stanie, ale nie mogła pomóc. Po wirusie ledwo wróciła z martwych. Ledwo szła po ścianie do toalety, a jej mąż Wiesław nie poradził sobie z chorobą. Zmarł. Jej wnuk chciał iść do babci, ale był jedyną pomocą. A Tatiana potrzebuje pomocy, a jego żona Arleta jest w ósmym miesiącu ciąży. Gdzie ją można zostawić? Sytuacja była więc tragiczna. I dostają telefon ze szpitala powiatowego z żądaniem zabrania babci. Wtedy Ryszard, wnuk, skontaktował się z ośrodkiem pomocy społecznej, w którym mieszkała babcia Kornelii. Błagał ich o pomoc. Zabrali staruszkę do domu, zapewnili pielęgniarkę. Ryszard za wszystko zapłaci. A jak mama wyzdrowieje i żona urodzi, to przyjedzie i ją odbierze. Opieka społeczna obiecała pomóc, ale jak? Wszystkie opiekunki są pełnoetatowe. Sąsiedzi babci Kornelii są starsi i też zajęci pracą. I właśnie wtedy to się stało. Do pracy przyszła nowa pracownica.
Wcześniej pracowała jako pielęgniarka w ośrodku regionalnym. Nie było wolnych miejsc w opiece społecznej, więc zaproponowano tej kobiecie. Miała na imię Samantha, aby opiekowała się babcią Cornelią. Krewni mieli jej płacić. Samantha się zgodziła. Przywieźli babcię Cornelię do jej domu i położyli ją na łóżku. Lekarz dał pielęgniarce listę leków, które przysługiwały staruszce. Obiecał, że wkrótce wróci. Babcia Cornelia została więc z Samantą. Samantha miała już około pięćdziesięciu lat. Duża kobieta, silna. Dla niej leczenie przykutego do łóżka pacjenta to nic. Jest jak kurczak. Jednym słowem pielęgniarka zarówno kąpała, jak i przebierała staruszkę, podawała lekarstwa i gotowała rosoły. Na początku wpadali sąsiedzi. Widzieli, że w domu panuje porządek, a babcia Cornelia jest zadbana. Wszyscy się uspokoili. Normalna opieka nad babcią. Sąsiedzi Ryszarda dzwonili i ją uspokajali. Szkoda oczywiście było, że babcia Cornelia tak nagle zachorowała. Ale co można zrobić? To cud, że przeżyła wirusa i udar. Tak minął miesiąc. Ryszard dzwonił regularnie, pytając o stan babci. Samantha szczegółowo relacjonowała, co Cornelia zjadła, jakie leki zażyła, jakie ćwiczenia wykonywała. Ryszard cieszył się. Jaką wspaniałą opiekunkę ma babcia Cornelia. Czy będziesz mogła się nią opiekować do wiosny? Zapytał pewnego dnia Ryszard. Widzi pan, moja żona właśnie urodziła dziecko, mój syn urodził się słaby. Muszę pomagać Arlecie, a moja mama jest ciągle chora, taka słaba. Teraz wysłali ją do sanatorium, mam nadzieję, że wyzdrowieje. Nie martw się, uspokoiła go Samantha. Będę się opiekować babcią Cornelii tak długo, jak będzie trzeba. Dziękuję. Podziękował szczerze wnuk i pożegnał się. Następnie raz w miesiącu przekazywał siedemset dolarów opiekunce. Minął kolejny miesiąc. Babcia Cornelia leżała nieruchomo. Sąsiedzi zaczęli zaglądać rzadziej, częściej pytając pielęgniarkę, jak się czuje. Samantha mówiła, że nic się nie zmieniło. Wcześniej sąsiedzi sami widzieli, gdy nie przychodzili, biedna staruszka spała. Wyschła jak dziecko. Czy był lekarz? Sąsiedzi martwili się. Słyszeli o jej stanie przez telefon, powiedziała Samantha. Ale nie wracają do domu. Mówią, że są pod dużą presją z powodu wirusa. To zrozumiałe, ale jak można pomóc babci Cornelii? Lepiej pomagać tym, którzy mogą. No tak, westchnęli sąsiedzi. Co za życie. I niby wyciągnęli ją z martwych, ale co z tego? Leży tam jak poczwarka. Każdy ma swój los, zgodziła się Samantha. Sąsiedzi coraz bardziej lubili Cornelię, pielęgniarkę babci. Jest dobrą gospodynią, jesienią posprzątała podwórko. Nawet ziemniaki sama wykopała. I cały czas sprzątała dom, jakby robiła to dla siebie. I mówi tylko o interesach, nie przekazuje żadnych plotek i nikomu nie zdradza szczegółów opieki nad babcią. Dlaczego ludzie muszą wiedzieć, jak ją myje i karmi? To wszystko jest bardzo osobiste.
Dobra robota. Na szczęście babcia Kornelia ma opiekunkę. Samantha również nie mówi nam zbyt wiele o sobie. Ludzie wiedzą tylko, że przyjechała do ich wsi z miasta, wynajęła tu mieszkanie, dostała pracę w sklepie, a potem przeprowadziła się do babci Kornelii. Czy miała dzieci, męża? Nikt nie wiedział. Samantha starała się unikać tych tematów. Ludzie zdawali sobie sprawę, że mówienie o tym jest D L A niej nieprzyjemne, a może nawet bolesne, więc z czasem przestali zadawać pytania. I wtedy straszna prawda wyszła na jaw. Babcia Kornelii została przeniesiona do nowego lekarza rodzinnego. Adrianna przeprowadziła się do wioski tydzień temu. Niedawno skończyła studia medyczne i pałała chęcią ratowania ludzi. Praca w dużym mieście nie wypaliła, więc przeniosła się na wieś. Adriannie podobało się na wsi, ludzie byli życzliwi, dali jej wygodne mieszkanie. I znowu dobra pensja. Jedyne, co wprawiało młodą lekarkę w lekkie osłupienie, to kompletny chaos w poliklinice z dokumentami pacjentów. Karty niektórych pacjentów nie były otwierane od lat. Ciągle coś ginęło. Wyniki badań były czasami nieprawdopodobne. Adrianna zdawała sobie sprawę, że nie będzie jej łatwo. Dziewczyna miała też za złe, że podejście do pacjentów wymagających stałego nadzoru było powierzchowne. Jej pielęgniarka była szczerze zdziwiona. Dlaczego musisz ich odwiedzać co tydzień? Przecież i tak umrą. Oczywiście nie wszyscy byli tak traktowani, ale ci, którzy nie mogli odpowiedzieć. I właśnie wśród takich pacjentów Adrianna znalazła historię przypadku babci Kornelii. Tego samego wieczoru po pracy poszła zobaczyć się ze swoją pacjentką. Samantha musiała po prostu zapomnieć zamknąć drzwi wejściowe tego zimowego wieczoru. Adrianna nieśmiało weszła do sieni, podeszła do wewnętrznych drzwi i już miała zapukać, gdy nagle usłyszała krzyk. Mam cię dość, stary głupcze! Dziewczyna uniosła brwi ze zdziwienia i ostrożnie otworzyła drzwi. Wyszła na korytarz, zatrzymała się przed drzwiami do sypialni i usłyszała tę rozmowę. Córko! Ledwo słyszalny, słaby głos starca. Daj mi chociaż kawałek chleba do jedzenia, jestem głodna. Tak, natychmiast. Odpowiedział jej szyderczy kobiecy głos. Więc możesz znowu zmienić pieluchę? Jadłaś rano owsiankę? Tak, to ci wystarczy. To były tylko dwie łyżki. Ile chciałaś? Nie możesz zjeść więcej. A może myślisz, że będę sprzątać twoje gówno wiadrami? Samantha, dlaczego to robisz? Zadzwonię do córki albo wnuka. Jesteś tak naćpany, że ona do mnie zadzwoni. Przywrócę cię do normalności w mgnieniu oka. Weź jakieś tabletki nasenne i będziesz jak jedwab. Otwórz usta. Samantha, kochanie, nie, nie będę dzwonić, nie będę narzekać, ale nie bierz tych tabletek, robi mi się niedobrze. A będzie jeszcze gorzej, jeśli nie podpiszesz dokumentu.
Mówiłem ci, to zależy od ciebie. Dasz mi dom, dam ci jedzenie i kąpiel każdego dnia. Jeśli chcesz, będę ci czytać wiersze i śpiewać piosenki. Kobieta roześmiała się szyderczo i zrobiło się zamieszanie. Adrianna nie mogła dłużej trzymać się z daleka. Zdecydowanym krokiem weszła do pokoju. Co tu się dzieje? Zapytała surowo. Przy łóżku staruszki stała kobieta o pełnych kształtach. Najwyraźniej ta sama opiekunka Samantha, o której Adrianna dowiedziała się w Urzędzie Opieki Społecznej, gdy prosiła o informację na temat babci Cornelii. Właśnie w tym momencie próbowała podać biednej pacjentce jakiś mętny płyn. Staruszka z całych sił zaciskała usta. Gdy Samantha usłyszała obcy głos, sapnęła, po czym powoli wyprostowała się i odwróciła do lekarki. Kim pan jest? Zapytała szorstko. Dlaczego nie zapukałaś? Jestem lekarzem pierwszego kontaktu. Miałaś otwarte drzwi, odpowiedziała spokojnie Adrianna. Czy zechciałaby pani wyjaśnić, co pani przed chwilą robiła? Piłam lekarstwo. Bez mrugnięcia okiem odpowiedziała Samantha. Jakie lekarstwa? Skąd mam wiedzieć? Twoi koledzy. To co napisałeś, to właśnie daję. Rozpuszczam je w wodzie, żeby łatwiej było je połknąć. Samantha wyciągnęła kilka opakowań tabletek. Adrianna przeczytała nazwę, ale nie było nic podejrzanego. Potem spojrzała na starszą kobietę. Wpatrywała się w nią niezachwianie. W jej oczach był ból, błaganie i przerażenie. Tylko biedna kobieta nie miała siły nic powiedzieć. Słyszałam dziwną rozmowę, powiedziała Cornelia, przenosząc wzrok ze staruszki na pielęgniarkę. Zechciałabyś wyjaśnić, co to za rozmowa? Pielęgniarka zaokrągliła oczy. Coś ci się przywidziało. Daj spokój, spojrzałaś na pacjentkę? Czy ona żyje? Czy jest leczona? Po prostu zanotuj, że tu byłaś, to wszystko. Nie mamy do pana żadnych pretensji. Jeszcze nie zaczęłam badać pacjentki. Adrianna odpowiedziała stanowczo i podeszła do łóżka. Na jej drodze stanęła pielęgniarka. Dobrze opiekuję się starszą panią, powiedziała groźnie. Leczę ją, mierzę ciśnienie. Na co tu patrzeć? Pani doktor, niech pani idzie do domu. Jest pani zmęczona po całym dniu pracy. W takim razie dzwonię na policję. Adrianna odpowiedziała i spojrzała nieustraszenie w jej oczy. I wtedy twarz pielęgniarki się zmieniła. Sapnęła i wyleciała z pokoju. Chwilę później Adrianna usłyszała trzask frontowych drzwi. W porządku, jakoś to rozwiążemy, powiedziała przede wszystkim do siebie i podeszła do łóżka. Zobaczmy, jak się czujesz. Lekarz odrzucił koc i zamarł w przerażeniu. Na łóżku leżał prawdziwy szkielet, pokryty skórą. Widać było, że staruszka nie odżywiała się wystarczająco, a opieka nad nią była, delikatnie mówiąc, kiepska. Nieświeża pościel, wysypki na skórze i odleżyny w niektórych miejscach. Wkrótce staruszka straciła przytomność. Adrianna pilnie wezwała karetkę i policję.
Było jasne, że babcia jest w stanie krytycznym. Babcia Cornelii została ponownie przyjęta na oddział terapeutyczny, ale teraz otrzymała specjalną opiekę. Personel medyczny, w tym główny lekarz, czuł się winny, że przegapił pacjenta i teraz próbował się zrehabilitować. Ponadto po tych wszystkich wydarzeniach tydzień później szpital został poddany kontroli ministerialnej. Naczelny lekarz natychmiast stracił stanowisko. Jego zastępcy również zostali usunięci. Teraz w szpitalu panuje porządek. Miejscowi pacjenci są zaskoczeni troskliwością i odpowiedzialnością lekarzy. Adrianna, młoda lekarka, rada. Teraz pracuje w świetnym szpitalu, a policja szuka zbiegłej opiekunki. Pierwszej nocy. Została zabrana z pociągu. Samantha próbowała uciec, ale jej się nie udało. Policja wkrótce odkryła, że Samantha była profesjonalną oszustką. Zdążyła już wyrobić sobie markę w kilku miastach. Wynajmowała samotnych staruszków, opiekowała się nimi, a następnie zmuszała ich do oddania jej swoich mieszkań. Kiedy umierali, sprzedawała mieszkania. Jeśli starzy ludzie uparcie odmawiali, zakładała dla nich prawdziwy obóz koncentracyjny. Z zewnątrz ludzie nawet nie zdawali sobie sprawy, co ta bestia w kobiecej postaci robi. Zabiła trzech staruszków w różnych miastach. I w sumie, w różnych okresach, pod jej opieką było dziesięć starszych osób. A pieniądze ze sprzedaży ich mieszkań trafiały na konto Samanty. W tej wiosce przyszło jej wysiadywać. W jednym z miast doszło do niespodziewanego niewypału. Syn z północy przyjechał odwiedzić dziadka i zobaczył, że jego ojciec jest prawie umierający. Samantha ledwo zdołała uciec, ale żądza zysku była silniejsza od Samanty, więc wkrótce znalazła ofiarę w wiosce. Wszystko potoczyło się według zwykłego scenariusza. Na pozór troskliwa pielęgniarka, ale w rzeczywistości bezwzględna przestępczyni, która nie nakarmiła ani nie umyła staruszki. Podawała jej tabletki nasenne, aby ją uciszyć. Dlaczego zachowywała się tak bezczelnie? Czy nie bała się, że zostanie zdemaskowana? Lekarz mógł przyjść, opieka społeczna mogła przyjść, ale Samantha wiedziała z doświadczenia, że nikt nie chciał takich starych ludzi. A gdyby przyszli ich sprawdzić, wystarczyłoby popatrzeć z daleka, porozmawiać z sąsiadami. A służby ostrzegają o swoich wizytach z wyprzedzeniem. Tyle, że tym razem sprawy nie potoczyły się po myśli Samanty. Została osądzona i dostała kilka lat więzienia. A co z babcią Cornelii? Staruszka w szpitalu nabrała sił, wyzdrowiała. Opieka społeczna zrobiła wszystko, by się wybielić. Załatwili babci Cornelii miejsce w dobrym pensjonacie, gdzie rehabilitowano pacjentów po udarze.
Babcia Kornelia spędziła tam prawie trzy miesiące, a wiosną na własnych nogach wyszła z pensjonatu. Przy wejściu czekali na nią córka i wnuk. Tatiana już doszła do siebie, syn Ryszarda urósł w siłę i mógł na chwilę zostawić żonę z dzieckiem. Przyjechali więc do matki i babci. To, co przeżyli, gdy dowiedzieli się, w jakich warunkach żyje babcia Kornelii, było szokujące. Byli pewni, że powierzyli swoją ukochaną profesjonalnej, życzliwej kobiecie, która zresztą otrzymywała od nich sowite wynagrodzenie. A na koniec okazało się, że z rąk tego potwora prawie zginęła babcia Kornelia. A wszystko po co? Z powodu małego domku na obrzeżach robotniczej wsi na odludziu. Mamo, bez dyskusji, jedziesz z nami. Tatiana powiedziała kategorycznie. Nie zostawimy cię w tych stronach ani sekundy dłużej. Tak, babciu, jesteś nam potrzebna, wtrącił się Ryszard. Twój prawnuk niedługo zacznie chodzić. Co on bez ciebie zrobi? Tak, musimy opiekować się dziećmi, uśmiechnęła się babcia Kornelia. Ale co ze mnie teraz za opiekunka? Sama muszę o siebie zadbać. Będziecie się opiekować sobą nawzajem, roześmiała się Klara. A my będziemy pilnować ciebie. A co z Gerardem w pojedynkę? Musimy leżeć razem. Mamo, Tatiana zmarszczyła brwi. Jak przyjdzie czas, to położymy cię obok taty. A tymczasem żyj tak długo, jak Bóg ci dał i uszczęśliwiaj nas. Mnie też nie jest łatwo po śmierci męża, ale ty i ja mamy Ryszarda, Radomiła, Arletę. Oni są naszą rodziną. Tak, rodzina jest najważniejsza. Babcia Kornelia zgodziła się. Przed wyjazdem do stolicy odwiedzili wieś. Posprzątali dom, zamknęli drzwi i oddali klucze sąsiadom. Zgłosili się na ochotnika do obsługi sprzedaży. Czy się uda? Jak najbardziej. A jeśli nie, to niech tak będzie. Sąsiedzi wstydzili się, że babci Kornelii przytrafiło się coś takiego. Nie zauważyli, zdali się na człowieka, a teraz starali się zrobić wszystko, by pomóc. Babcia Kornelii wyjechała do stolicy, gdzie zamieszkała z córką i wnukiem. Czasem dzwoni do dawnych sąsiadów i opowiada, że mieszka na piętrze dziesięć, jak w budce D L A ptaków. Żartuje smutno. Owszem, tęskni za wsią, ale gdzie podzieje się jej prawnuk? To jej złote dziecko. A teraz wszystkie historie, wszystkie piosenki, całe uczucie babci Kornelii, tylko D L A niego. Od tego czasu dom na obrzeżach wsi został osierocony. Nie ma już koronkowych tiuli w oknach. Nie ma miłej starszej pani siedzącej na ławce i rozpieszczającej miejscowe dzieci. Ale sąsiedzi uważnie doglądają posesji, usuwają chwasty, patrzą, kto nie zachowuje się źle w domu. I nikomu nie przyszłoby to do głowy, bo nawet najgorsi chuligani we wsi pamiętają, że tu mieszkała najmilsza staruszka na świecie. Jak ktokolwiek mógłby zrobić jej coś złego? A może pewnego dnia wróci i wtedy będzie tak, jakby dwór świecił od środka, od miłości i ciepła płynącego od babci Kornelii.